No dobra, no skoro musimy wracać na piechotę, to chyba to zrobię, right? Zresztą mam wybór. Ale nie mam wyboru. A propos wyboru. Well, ta ściana była kawałek dalej. Ściany! Ona naprawdę była da- One się ruszają. Well. Ta jaskinia została zrobiona, aby bronić kryształu. To musi być jej ostatnia linia e, obrony, jakby ktoś chciał z nim uciec. Well. Cóż, musimy ją więc rozbić. To nie jest bezpieczne. Geniuszu. A, gdzie jest mój slow? Shurikeny. Cała magia, którą mam. Eee. Ta, to chwilę potrwa. Eee, w dużym skrócie, naszym przeciwnikiem tu jest Demon Wall. A co robi Demon Wall? Well, na razie nic. Po prostu się do nas przesuwa. Problemy zaczynają się mniej więcej w tym momencie, w którym on się zdąży do nas dosunąć. To wcale mu aż tak długo nie zajmuje. Znaczy, wręcz może i zajmuje chwilę, ale... O, przypadkiem bym zhastował Demon Walla. To by się skończyło w okropny wręcz sposób. Dobra. A, atakuj. E, przede wszystkim co musimy wiedzieć, to to, że jeżeli tylko podejdzie wystarczająco blisko, to jedyne, czego będzie używał, to Instant Killer. E, moje poważnie. Instant Killer. Mm, jeżeli dobrze pamiętam, zadają jednocześnie dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń i narzucają status Instant Death. A co do przyjemnych rzeczy nie należy. Na nasze szczęście w międzyczasie nie może atakować. Gdyby jeszcze mógł, to by było naprawdę irytujące. E, z drugiej strony, o ile w wersji nie D S-owej nie jest on aż tak trudnym przeciwnikiem, ponieważ po prostu można go w miarę szybko zabić. O tyle wersja D S-owa, o ile dobrze pamiętam, potroiła jego punkty życia. Ach. Nie jestem do końca pewien, ile Demon Wall miał punktów życia normalnie. Wiem, że w wersji D S-owej ma ich sto tysięcy. E, dobrze mnie słyszeliście, sto tysięcy.
A widzicie, w jakim tempie atakujemy, prawda? Możecie zapytać, po co rzucam Berserk. Odpowiedź jest prosta. I tak nic lepszego zrobić nie mogę w tej chwili. A Berserk przy okazji zwiększa obrażenia, jakie nasze postacie zadają, więc zawsze to jakiś plus. I przy okazji automatyzuję sobie w ten sposób trochę e, walkę, a to już inna sprawa. E, czy na kogoś jeszcze coś mogę rzucić? Haste na ciebie. E, tu w dużym skrócie walka polega na tym, żeby po prostu jak najszybciej zabić ścianę, która próbuje się do nas zbliżyć tak blisko, jak tylko fizycznie możliwe. Co wbrew pozorom aż takie proste nie jest. A... Pamiętacie, co mówiłem? Boink. Licząc, że średnio mogę mu zadać tak z osiem do dziewięciu tysięcy na turę, to będę potrzebował jedenastu tur. Oj! Dobra. Boink. Ej, no zawsze to jakieś obrażenia. Może akurat tych paru punktów obrażeń by mi zabrakło i co wtedy? Czułbym się dziwnie. Hing. Wydaje mi się, że jest już na tyle blisko, że może mnie zabijać, ale głowy nie dam. Pytanie, czy... Dobra, nieważne. Uff, jakoś się obeszło i bez tego. Aczkolwiek mówię, sto tysięcy punktów życia zdejmuje się naprawdę topornie długo. Eee, nie, wcale nie miała to być aluzja do tego, że Kain bił toporem w tej walce. Jeżeli tak to odebraliście, to przepraszam. Nie taki był mój zamiar. Okej. Dobra, tak czy jak. Ściana odejdzie. Ach, udało się. Tak. I lepiej nie próbuj opytywać innych ścian. Ach, takie groźby zazwyczaj kończą się w najgorszy możliwy sposób. E, komuś zmieniałem ekwipunek, tylko nie pamiętam komu. Na pewno tobie. E, bierz tą lancę z powrotem. I chyba miałeś mithrilowy hełm. Teraz komu jeszcze coś mogłem zmieniać? E, ty miałeś Sage Meter chyba. I mithrilowe łapska. I co do ciebie nie jestem pewien, czy nie miałeś czegoś innego. Dokładnie.
Dobra. A to chyba tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Możemy wracać. A, to też chwilę potrwa niestety, jak zapewne dobrze kojarzycie. Z drugiej strony spróbuję przy okazji zobaczyć te miejsca, w których jeszcze nie byłem. E, pff, w sumie i tak będę musiał tam wrócić prędzej czy później chyba. Albo i nie. Jezusie. Widzicie ten maluteńki skrawek o tutaj? Ach, cóż. Wiedziałem, że ta wędrówka bez podczeklosowych jest trochę zbyt długa. I byłbym, byłbym naiwny licząc, że uda się ją utrzymać jakoś wystarczająco długo. Okej, minus cztery odkryte do końca. Trzy białe kły. A, wszędzie pełno lawy. A że też jeszcze nie spłonęliśmy żywcem. Wow! A, pff, nie chciałem ryzykować. Nie w momencie, kiedy nie miałem save'a w międzyczasie. Dajcie mi save'a po Demon Wallu, mogę walczyć, z czym wam się rzewnie podoba. Nie dajecie mi save'a? Po moim trupie. A przy okazji skorzystam i się uleczę. Bo tak patrzę, że z moją maną bywało lepiej czasami. Nie, może to tylko moje widzimisię i w ogóle, ale lubię mieć pełną manę wtedy, kiedy to możliwe. Okej, można iść dalej. Powiedziałem, można iść dalej. Eee... Dobra, tu nawet chyba nie ma wyjścia, jeżeli chodzi o to, gdzie musimy iść, żeby wrócić. Nie. No bo jest. A, bo to jest południowa część po prostu. Hmm. To mam myślę, że to zupełnie inne piętro było. Ach, to nie drzwi. To potwór. Rysunek cisza.
Ach, przykro mi, naprawdę. Bardzo mi z tego powodu przykro. Będę płakał za tymi drzwiami, nie jak wy ludzie. Jeżeli nie będziecie płakać, to uznaję was wszystkich za nieczułych draniów. Jak można nie płakać za tymi biednymi drzwiami, które same się zabiły? Popełnić takie ceremonialne sudoku, jak to ostatnio wyczytałem na forcianie. Tak, ktoś naprawdę powiedział, że, że pełnić ceremonialne sudoku. Nie pytajcie, nie wiem. Najzwyczajniej w świecie nie wiem, jak można popełnić ceremonialne sudoku. I nie jestem do końca pewien, czy chcę wiedzieć. Seppuku jeszcze bym naprawdę zrozumiał, ale... Sudoku. Sudoku. Ech. Ona była podatna na elektryczność, right? No i tak nie zdążę tego użyć, więc co za różnica. Albo i zdążę. Albo i nie zdążę. Tym lepiej. Płakać po tym, że nie zmarnowałem many na pewno nie będę. X-Potion. I po drodze jeszcze jakieś dwie potyczki losowe. Eee, nie no, nie wierzę. Czyżby gra się wreszcie nade mną zlitowała za to jedno piętro? Czy oni naprawdę chcą mi to wmówić? Dobra, wracamy. Czemu zawsze Cecil musi wchodzić? Wszyscy się uczepili jego tuniki czy czego? No względnie płaszcza. Ach. Ojeju, ojeju, ojeju. Gdzie jest mój Ifrit? Na pewno nie tam, gdzie go potrzebuję, jak na złość. Potrzebuję go tutaj i teraz, spożywając tego swojego overdrive'a. A jest obecnie w domku, wyleguje się i nic nie robi. Ifrit, do nogi. Ale to w pewnym stopniu rekompensuje twoją nieobecność wcześniej. Ale tylko w pewnym stopniu, bo nie udało ci się zabić tej wampirzycy nieszczęsnej. Raz, dwa, broń się. Atakuj. Albo i nie. Okej. Tutaj pewnie kółeczko trzeba zatoczyć. Nie do końca. Eee, cichy dzwonek. Ciekawe, jak to działa.
Czyżby kolejne drzwi, których nigdy w życiu nie widziałem? Czyżby miało się stać coś naprawdę niespodziewanego? Czekajcie, bo jeszcze w to uwierzę. Czekam na chociaż pojedyncze drzwi, które nie są pułapką. Inkjoy Papermate pisze tak gładko. Niedługo będzie to... Nie. Żarty żartami, ale te reklamy, które swego czasu widziałem, no w kółko leciała jedna. A jeszcze broń Boże, jak się oglądało parę odcinków czegoś z rzędu. O Jezusie. Dajcie mi się zmienić. Błagam, zdą- zdążysz, prawda? Potrzebuję nowego pada. Na gwałt. Względnie zacznę korzystać z klawiatury. Jedno z dwojga. W sumie do gier D S-owych zazwyczaj chciałem korzystać z klawiatury. Od pewnego czasu siedzę na padzie raczej. Kwestia przyzwyczajenia. No, puste drzwi. Znaczy, drzwi nie są puste. Pokój z tymi drzwiami jak najbardziej. Ej, północna część odkryta, trzy niebieskie kły. No i co, czas wychodzić. Ach, jeju. Ramuch. Ramus. Lamus. Ach. League of Legends? Co to jest League of Legends? Ach. Pęk. No jeszcze nie jest nasza źle, skoro pamiętam słabości. Ja, a z drugiej strony jest z Kainem źle, bo nie trafia. Ja rozumiem, że nie możesz wykrzyczeć swojego ceremonialnego przy ataku, bo jesteś uciszony, ale to nie upoważnia się do nietrafiania w prostych sytuacjach. W ogóle czasami rzeczy, które potrafią robić niektóre efekty statusowe, są zupełnie bez sensu. Co powiecie na status uciszenie, który działa na osobę, która normalnie nie może mówić? Albo oślepienie, które działa na kogoś, kto jest ślepy. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że to się zdarza. To nie jest tak, że ja sobie to wymyślam, to się zdarza.
Ach. I nigdy tego nie będę w stanie zrozumieć. Ale z drugiej strony, czemu ja właściwie oczekuję logiki od gier? Gdybym chciał logikę, to poszedłbym na matematykę. Dobra, nieważne, jestem na matematyce. I mam logikę. Gra jest czasem nielogiczna, ale to już inna sprawa. O tym się nie dyskutuje. Zresztą czy nie powinienem mówić o tym, co się aktualnie w grze dzieje, a nie o logice? O, pewnie i powinienem. Ale o czym tu mówić w momencie, kiedy wychodzimy z tej parszywej jaskini i cały czas trafiamy na... No, zapomniałem, że tu jest coś takiego. Chyba sobie przypomnę, że istnieje taka kombinacja jak uciekaj. Względnie spieprzać, gdzie pieprz rośnie. Eee, to dziwnie zabrzmiało. O Jezu. Nigdy nie rozumiem, dlaczego te jaskinie muszą być zrobione takimi kółkami. O, Preemptive Strike, nieważne. Chciałem uciekać, ale zobaczyłem Preemptive Strike. Summon. Smok. No to się musiało tak skończyć. Błagam, Rydia, przeżyj to. Przeżyj to sama. Cóż, tak długo jak mi nie ginął od tej nieszczęsnej chimery, tak długo jestem w stanie to wygrać. A jeżeli mi zginął od chimery, to zaczniemy się w tym momencie martwić. Taki jest plan na dziś. No jasne. Okej, nawet nie był w stanie tyle oddać. Znaczy, Ash nie był w stanie tyle oddać, co Kain zadał. Ach. Ciekawe, czy ktoś jeszcze zdąży zaatakować. Na to wygląda. Dobra. Modlitwa weszła. Przedobie szczęście Edge dobije. Trochę naiwne to było rozumowanie, ale... Rydia z tym problemów na pewno mieć nie powinna. Podkreślam, nie powinna. I nie ma. Okej. Okay. Naprawdę, że też musieli wymyślić takie chodzenie w kółko.
Najgorsze jest to, że doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest jedyna taka lokacja w grze. Mnie tu nie ma. Mnie tu nigdy nie było. To, że mnie tu widzieliście, to tylko takie złudzenie. Tam nie było żadnych dwóch chimer, które by mnie spaliły żywcem w trakcie jednej tury. Wam się tylko tak wydawało. Nie wierzycie mi? No. Surprise! Mnie tu nie ma. Powiedziałem, nie ma mnie tu. Okej. To już chyba tu? Prawie. Hmm, to już chyba tu? Prawie. Kiedy się wychodziło? Chyba wiem. I to się da bardzo szybko spalić, wbrew pozorom, którędy się wychodzi. O, cześć. Z wami mogę walczyć bez najmniejszych problemów. Na garaże. A, nie martw się, połowa mojej drużyny tak jest uciszona, więc im to różnicy nie zrobi. Nie wiem, czy Final Fantasy cztery D S różni się No Effect od Mist, szczerze mówiąc, bo w większości wypadków wygląda to mniej więcej tak, jakby były sobie równoważne. Już myślałem, że go uleczę. Nie zdziwiłoby mnie to, szczerze mówiąc. Znając moje szczęście? Na pewno nie. Ach. Wiem, że to powinien mieć mniej więcej wyuczone, względnie rozpisane gdzieś obok, ale... Mm, pff, nie lubię aż tak bardzo ułatwiać sobie gry zazwyczaj. Nawet jeżeli ona sama sobie nie jest jakoś specjalnie prosta. Zdążę. Zdążę, prawda? O Boże, ktoś do mnie pisze, zaraz przyjdę. Kochany Cheyenne. Um, co do... Kane, wróć do mnie, mój pionku. Dostarcz mi kryształ. Golbez! Ha, Kane, Kane, nie próbuj, Kane! Nie słuchaj go, oprzyj się mu! A, w porządku. Ha? Wróciłem do panowania nad sobą. Właśnie widzę!
Ty zdrajco! Kain, co ty robisz? Zlekceważyliście trochę moje umiejętności. Ja tylko odrobinę poluzowałem smycz, na której trzymałem Kaina, czekając na odpowiedni moment, aby ją z powrotem ściągnąć. Wraz z tym kryształem wieża Babil będzie skończona. Chodź, Kainie. Kain, nie słuchaj się go! Kain! Kryształy są zebrane, możemy otworzyć drogę na księżyc. Na księżyc, powiadasz. Ach, wracaj tu! <laughs> Kain. Czemu mi to robisz? To nie do wiary. Nie, czemu? Oh well. Nie dziwiłbym się... W sumie, gdybym był mądry... O. E, to się źle skończy, prawda? A nie, to tylko... Bałem się cholernego sapa? Bałem się sapa? Ah, szlak. Cóż, nie było tak, jakbym chciał, to na pewno.